Cześć, witajcie, Daszbur. Witam Was na Kaszubskich Łowach. I słuchajcie, dzisiaj jest nietypowy odcinek, bo dziś będzie odcinek nie z polowania, będzie tylko odcinek z preparacji. Mam zamiar ten odcinek zrobić troszkę krótszy, no bo nie jestem specjalistą, nie będę tu Wam się jakby na ten temat za bardzo wywodził. Ja po prostu Wam pokażę, jak ja to robię. I jak będziecie mieli jakieś zastrzeżenia, to proszę piszcie w komentarzach. Ja to będę pokazywał w ten sposób, jak ja to widziałem, jak mój tata to robi, jak mój dziadek to robi. I będziemy to jakby krok po kroku próbowali zrealizować. Także na dzień dobry Wam powiem, że będziemy używali takich narzędzi jak myjka wysokociśnieniowa. To jest ważne już jakby w tym bardziej takim końcowym etapie. Będą też potrzebne nam narzędzia do obczyszczenia tego czerepu z resztki tkanki już po wygotowaniu, co jest nam, no wiadomo, takie haczyki jakieś takie wygięte narzędzia będą nam potrzebne, żeby ten czerep wyczyścić z resztki tej tkanki. Będzie potrzebny nam środek wybielający, to już jest całkiem końcowy etap już po wysuszeniu całego tego trofeum, tego czerepu. No i co? No i kocioł, woda i butla z gazem. Także słuchajcie, ja już mam pierwszy etap zrobiony. Już mam czerep oskurowany. Właśnie to też Wam powiem, że na przykład ja jestem uczony, że ten czerep się skuruje. Skuruje się przed włożeniem do tego gara, przed gotowaniem, żeby ten po prostu szybciej do tego wszystkiego doszło, żeby ta tkanka szybciej się oddzieliła od kości i po prostu zaoszczędzamy na czasie, a wybielić taki czerep to jest chwila, moment. Także ja już mam ten moment zrobiony, już to jestem po tym skurowaniu. Także teraz czekam tylko, aż się tutaj w naszym garnku woda zagotuje i wtedy będę wkładał ten czerep. No i około godzinki będziemy ten czerep gotowali, potem idziemy na myjkę wysokociśnieniową i wtedy już myślę, będziemy Wam cały czas po prostu pokazywali na bieżąco, jak ja to robię. Także zapraszam Was do odcinka i życzę Wam miłego oglądania.
Ja sobie to zakręcę i teraz odpalimy sobie palnik i będziemy gotowali. Słuchajcie, jest tutaj taka sprawa, że musimy dolać wody. I teraz jest ważna, taka myślę istotna sprawa, że woda nie może być powyżej róż. Musimy być równo z różami, bo po prostu podczas gotowania, jak już skończymy to całe gotowanie, róże będą przez to gotowanie białe. Także musimy dotąd zalać wodą. Teraz wezmę wodę, doleję. Zresztą zobaczycie. Doleję tej wody. Tak, żeby się ten poziom wyrównał tutaj i będziemy gotowali naszego byka. Super. Jest idealnie teraz, słuchajcie, przykrywamy sobie, żeby jakby najwięcej tej temperatury tam zostało. Nie wiem, jakoś to spróbuję. Można tak sobie zrobić tutaj. A zresztą tutaj ten tył może zostać. Taka profesjonalna przykrywka. Także teraz dajemy mu, mówię, na pewno po 40 minutach tutaj przyjdę i będę musiał oddzielić tą żuchwę. Jest to ważne właśnie, żeby te zęby nam nie powypadały, a resztę potem jeszcze wsadzimy na jakieś takie 10-15 minut. Zobaczymy, jak ta tkanka będzie odchodziła od kości. Także teraz mu dajemy spokój, idziemy sobie zrobić jakąś kawę i czekamy. Słuchajcie, jest idealnie. Nie wiem, czy to będę tak pokazywał dokładnie, ale mięso się bardzo fajnie rozwarstwia. Bardzo fajnie się to wszystko otwiera, także jest to idealnie, żeby właśnie tą żuchwę już sobie wyciągnąć. Ale widzę, że tutaj reszta jeszcze będzie chciała być troszkę, jakby to powiedzieć, podgotowana. Dobra, teraz tak. Ważna rzecz. To bierzemy wek. No, witajcie kochani. Słuchajcie, wczoraj <laughs> już było troszkę za ciemno i zdecydowałem, że po prostu przełożymy resztę jakby tego całego zabiegu na następny dzień. Także byk spędził po tym takim moim Zabiegu z karcherem, z myjką wysokociśnieniową. Wsadziłem go, słuchajcie, na noc do wiadra z wodą. I teraz będziemy musieli pozbyć się resztek, które jakby nie ściągnęły się przy użyciu tej myjki. Także będziemy musieli tutaj, jak widać, koło róż jest widać, że została ta tkanka, to jest bardziej taki tłuszcz, można powiedzieć, z kawałkami tej sukni. No i tutaj takie chrząstki, będziemy to wszystko się starali tego wszystkiego teraz właśnie pozbyć. I to my się wtedy jak już się tego pozbędziemy, to wtedy będzie byk wystawiony na chwileczkę na słońce, do obschnięcia delikatnego i wtedy będziemy nasz czerep będziemy tutaj wybielać. Także do roboty. <laughs> Dobra. Pięknie, pięknie. Super. Tak miało być. Tak miało być. Tutaj wyrzucamy. Co tu jest? Co pan tu jeszcze ma? Tu coś jest. Widzicie, jak doktor. Się musicie w takiego doktora pobawić. Słuchajcie, także mamy już tutaj ten czerep tak oskubany. Teraz będziemy go przechodzili do wybielania. Także ja tutaj muszę posprzątać i przygotować wszystko, co jest potrzebne właśnie do tego całego procesu. Także widzimy się za chwilkę. No, także kochani, słuchajcie, już jesteśmy w ostatnim etapie naszego preparowania czerepu byka. Także teraz został tylko etap wybielenia tej kości. I do tego będziemy potrzebowali wody utlenionej. Ja tu będę używał akurat wody utlenionej 35%. Będziemy potrzebowali, no ja tu używam takiej klamerki, można używać różnych takich cęgów, żeby sobie ten wacik złapać. No i będzie potrzebny nam właśnie wacik, w którym będziemy namaczali tą wodę utlenioną i rozprowadzali po całej kości. Także ja przechodzę do działania, pokażę Wam, jak to wygląda. No i ważne, jeszcze <laughs> najważniejsza kwestia to jest, słuchajcie, bezpieczeństwo. Uważajcie, bo to jest Taka rzecz, że popali wam po prostu ręce. Także używać do tego rękawiczek i najlepiej przy każdej jakby przerwie i robieniu czegoś innego, bo to chwilę musi sobie postać, obeschnąć, wtedy znowu nakładamy i tak w kółko, tak mniej więcej 3 razy. To najlepiej zmieniać rękawiczki, nie kombinować, że tam ubierać te same czy coś, bo się poparzycie. Ja już to nieraz miałem, na pewno kto robił już takie właśnie rzeczy, to też to przeżył. Ciężko się to zmywa i na pewno nie jest to nic przyjemnego. Także ja przychodzę do roboty i wam zrobię jakieś przybliżenie, zobaczycie, jak to wygląda. Słuchajcie, nalewamy sobie troszkę do środka. Więcej nie trzeba, naprawdę. Tu wystarczy troszkę tego, żeby tylko... Wystarczy troszkę tego, żeby to zamoczyć. I teraz bierzemy ten wacik i słuchajcie, moczymy. Smarujemy tutaj wszędzie. Unikamy, żeby nie smarować tego za bardzo tutaj na poroże, tylko na samą kość. Smarujemy wszędzie, gdzie się da. Tylko mówię, uwaga z dotykaniem. Trzeba pamiętać, że to jest żrące, także <laughs> lepiej tego nie dotykać. To ładnie wysmarować. Powciskać to wszędzie, gdzie się da. No kochani, także pierwszy etap wybielania już jest za nami. Teraz musimy dać temu wszystkiemu obeschnąć i my tu wracamy za chwilkę. Także do zobaczenia za chwilę. Także słuchajcie, już troszkę obeschło. I teraz przechodzimy znowu do etapu właśnie tego smarowania. Nasmarujemy jeszcze raz, ale już widać, że jest fajne, takie bielutkie się zaczyna robić. Także bierzemy znowu ten nasz wacik i znowu ten sam proces, czyli smarowanie tego. Jest to takie, widzicie, trzeba to wszystko posmarować ładnie. I tyle.
Tada! Także taki jest efekt końcowy, słuchajcie. Myślę, że wyszło całkiem, całkiem fajnie jak na pierwszego mojego byka, bo byka jeszcze nie robiłem sam. Także tak to wygląda. Myślę, że fajnie. On jeszcze tak naprawdę musi trochę podeschnąć, wtedy on będzie tak naprawdę wyglądał, jak będzie <laughs> wyglądał. On będzie taki bielszy na pewno. Także słuchajcie, mam nadzieję, że Wam się odcinek podobał. Jak będziecie chcieli więcej takich odcinków, to piszcie w komentarzach. A ja Was żegnam. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć, Dalbur.